Siema, siemano, to Rolnik Nieprofesjonalny, słuchajcie. Jestem już po szacowaniu strat łowieckich w rzepaku, przynajmniej po pierwszych oględzinach. Jaki jest ich wynik, jaki jest ich rezultat, o tym za chwilę. Ale jeśli chodzi o szacowanie strat łowieckich, tak naprawdę musimy dobrze zacząć, żeby w miarę dobrze skończyć. Czyli zacznijmy od tego w ogóle, jak zgłaszać. Mamy maksymalnie 3 dni na zgłoszenie strat łowieckich. Im szybciej, tym lepiej. Od dnia, kiedy te straty zauważyliśmy, bądź od dnia ich powstania. Mówię lub z tego powodu, że dużo osób po prostu wykorzystuje ten zapis o tym, że od dnia ich powstania, co tak naprawdę nie jest do końca prawdą, bo nie musimy wiedzieć, w którym dniu, w którym momencie danego miesiąca te straty powstały. My bazujemy głównie na tym, kiedy te straty zauważyliśmy. Bo te straty tak naprawdę nie muszą być stratami końcowymi, one mogą nadal trwać, więc ten zapis odnośnie ich powstania jest troszeczkę taki płynny. I tutaj przede wszystkim bazujemy na tym, kiedy my te straty zobaczyliśmy. Czyli, nie wiem, zobaczyliśmy je w poniedziałek, to do czwartku najlepiej, żebyśmy te straty zgłosili. Zgłaszamy je najlepiej na piśmie, albo pocztą z potwierdzeniem odbioru, albo zawozimy osobiście i kwitujemy, że to zgłoszenie zostało przyjęte, że wpłynęło wtedy i wtedy, e-mailem bądź SMS-em. Na ustnie, na słowo tak naprawdę, no nie ma co, no bo nie mamy jak wtedy potwierdzić, że dane zgłoszenie w ogóle miało miejsce, a sytuacje są różne, więc tutaj po prostu najlepiej to zrobić na piśmie. Wtedy podmiot szacujący ma 7 dni na to, żeby zrobić wstępnych oględzin, żeby sporządzić raport, protokół. <clears throat> Ten protokół też musi trafić do Was. Na protokole możecie jak najbardziej tutaj wprowadzać swoje uwagi odnośnie samego szacowania, sposobu szacowania, odnośnie tego, jak w ogóle ono przebiegało, czy się z nim zgadzacie, czy się z nim nie zgadzacie, i te uwagi są naprawdę bardzo, bardzo ważne, żeby je wpisać. A jeśli chodzi o samo szacowanie, tak naprawdę musicie na nim być, ale nie musicie na nim być, ale najlepiej, jeżeli będziecie, z tego względu, że tak naprawdę jeżeli nas nie ma na tym szacowaniu, trudno się w ogóle do czegokolwiek odnieść w momencie, kiedy byśmy się chcieli do tego odwołać. Mówię, nie jest to obowiązek, może też być nasz pełnomocnik, może być niezależny rzeczoznawca oczywiście, któremu trzeba będzie zapłacić, ale no bądźmy szczerzy, często te szkody łowieckie nie idą w kilkaset złotych, a kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, więc tutaj warto nawet za taką wycenę po prostu położyć kilkaset złotych, czy nawet kilka tysięcy żeby mieć papier i żeby móc ewentualnie potem walczyć o swoje, nawet na drodze sądowej. Jeśli chodzi o przygotowanie się do takiego szacowania, też to warto zrobić. Z tego względu, że no też nie każdy z nas obcuje z prawem odnośnie chociażby szacowania. Nie wiemy, jakie są przepisy, te przepisy też się zmieniają, a tutaj warto chociażby bazować na tych przepisach, na tych zapisach, z tego względu, że chociażby dzisiaj odnośnie ceny. Cena ma być z dnia dzisiejszego. To nie ma być jakaś cena uogólniona z kilku lat, nie ma to być cena, która być może będzie w żniwa, ma być to cena na dzień dzisiejszy, najlepiej z najbliższego skupu. Więc no, cena na dzień dzisiejszy jest jaka jest, 2300-2400 zł. Na kontrakty mamy 1900, 2000, więc tutaj nie możemy wpisać sobie 1500 i na to pozwolić, więc tak naprawdę mówię, warto znać po prostu te zapisy, warto znać zapisy chociażby tego, na jakiej podstawie szacuje się plon, bo też to nie jest tylko i wyłącznie o, siup, zdziu, weźmiemy sobie z głowy 5 ton i będziemy walczyć o to, żeby wypłacili nam za 5 ton, no bo taka prawda po prostu nie jest. I tych sposobów jest dużo, chociażby odnosi się to do średniej z GUS-u, można odnieść to do średniej z wielolecia na gospodarstwie, bądź chociażby z jakiejś plantacji, która jest nieuszkodzona, więc wtedy mamy różne podejście, różne możliwości. U nas akurat wybraliśmy taką pośrednią między GUS-em a średnią z ubiegłego roku, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o przygotowanie się do szacowania, to ja mam tu taką piękną teczkę już. Jeśli chodzi o przygotowanie dokumentów na dzisiaj, no jest ich trochę. Są one różne, różniste. I zacznijmy od tego, że chociażby mam rozporządzenie. Tam też chociażby są stawki określone, jakie powinno być odszkodowanie w przypadku likwidacji całkowitej. Mam tutaj badania biologiczne i produkcyjne skutki zgryzania roślin rzepaku ozimego przez zwierzęta z rodziny jeleniowatych. Jest to badanie, w którym chociażby pokazuje się, że zwierzęta w momencie, kiedy zgryzą nam rośliny, jak przejdę do tej ostatniej strony już do wniosków, jeszcze nie to, mam luźne kartki, nie mam w domu tego zszywacza. <laughs> Wnioski. Oj.
Już przeczytam końcówkę. W efekcie średni plon nasion z pojedynczej rośliny był niski, co w połączeniu z mniejszą obsadą roślin na jednostce powierzchni prowadziło do uzyskania niskiego plonu z jednostki powierzchni, który w porównaniu do plantacji nieuszkodzonej był mniejszy aż 80%. To są takie już naprawdę hardkorowe uszkodzenia. Podobne rezultaty uzyskali Węgorek i inni w 2011 roku, którzy badali stymulowany wpływ wielkości i rodzaju uszkodzeń rzepaku ozimego, jakie mogły być spowodowane przez zwierzęta łowne na plonowanie roślin. W badaniach autorów rośliny pozbawione pąka wierzchołkowego dały plon o 57,32% niższy niż w kontroli. Rośliny, które utraciły 100% liści, ale zachowały pąk wierzchołkowy, dały plon o 53% niższy niż w kontroli. Rośliny, które utraciły wyłącznie 50% liści, dały plon o 28,5% niższy, a rośliny, które straciły 25% liści, dały plon o 18,34% niższy niż kontrola. Zaznaczyć należy, iż w tych badaniach obsada roślin kształtowała się na jednakowym poziomie, a spadek plonu notowany był przez autorów, dotyczył przede wszystkim uszkodzenia samych roślin, czyli obsada była taka sama. Ale mam też wypisy rejestru gruntów. Mam też plony z rzepaku z ubiegłego roku, mam wnioski odnośnie dopłat, czyli tutaj odniesienie się do jakby to powiedzieć, gruntu, powierzchni z rzepaku. Mam też chociażby wnioski o szacowanie strat. Na wniosku, no tutaj powinniśmy mieć, jaka jest uprawa, gdzie jest położona, jaki jest numer działki, jaka jest powierzchnia. Tutaj akurat mam dwa różne formularze, na tym jest, jaki jest rodzaj uszkodzenia. Możemy też dołączyć jakąś swoją prośbę, adnotację. Wpisujemy gdzie, wpisujemy jaki jest no, podmiot, do którego po prostu składamy. Więc tych dokumentów tutaj mówię, naprawdę jest bardzo, bardzo dużo, ale każdy tak naprawdę dzisiaj się przydał. No i pada. Dobra, ale wyskoczymy, pokażę wam, jak to wygląda na polu. Pada, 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 pada. No i jeśli chodzi o szacowanie strat, tutaj akurat jesteśmy na działce, która zostaje jeszcze. Będziemy sprawdzali ją za 2-3 tygodnie w momencie, kiedy ruszy mocniej wegetacja. Z tego względu, że tutaj część roślin jest pozżerana, ma pozżerane stożki. Niektóre jeszcze, że tak powiem, te stożki mają, ale zobaczcie, chociażby to, co jest mówiłem, że straty mogą się pojawiać jeszcze później. Tu jest świeże zgryzienie. Tutaj będziemy obserwować, co z tym rzepakiem się będzie działo. I dopiero potem będziemy określali, jakie będzie ewentualne odszkodowanie. Co do działki na Kosowie, to jest ta działka, którą pokazałem chociażby w filmie odnośnie nawożenia rzepaku, że tam jeszcze ten nawóz wywiozłem, no bo mówię, ten nawóz, on nie ucieknie, będzie pod roślinę następczą. Tam jest całkowita likwidacja. Czyli Działka będzie do przesiania, tam rzepak na pewno już nie zostanie. I tak naprawdę dzisiaj za pierwszym razem już to zostało stwierdzone. 100% zgryzienia stożków, tam nie ma praktycznie rośliny, która byłaby cała. I co? I tam dostałem tak, jak to powinno być, czyli przy dzisiejszych cenach ustaliliśmy taką cenę średnią, 2000. Ustaliliśmy średni plon 3,5 i podliczyliśmy to względem współczynnika, więc tak naprawdę tam jest odszkodowanie w wysokości takiej, która pozwoli mi pokryć wszystkie koszty z jesieni. I co ważne, w przypadku kiedy jest taka likwidacja, mamy to na piśmie, że jest to działka zlikwidowana, ale na przykład ubezpieczyliśmy, chociażby ja ubezpieczyłem pakietowo rzepaki od wymarznięć, od gradu, od przymrozków i tak dalej, i tak dalej. Tam, to też zależy od ubezpieczalni, to nie mówię, że to jest wszędzie, ale chociażby w ubezpieczalni, której ja zrobiłem, czyli VH, teraz składam wniosek o to, żeby po prostu wycofali mi część składki, zwrócili ją, bo tylko i wyłącznie z tego pakietu zostało podjęte ryzyko wymarznięć, przymrozki i grad nie mają miejsca, więc tutaj jeszcze jest szansa, żeby parę złotych chociażby za ubezpieczenie odzyskać. No i co do strat łowieckich, no tutaj mówię, jakby to powiedzieć, stawka, która została wynegocjowana i tak była po ustępstwach, nie ma co ukrywać, bo tu się troszeczkę zeszło z ceny, tu się troszeczkę zeszło z plonu, bo ten plon średni z ostatnich lat jest wyższy niż chociażby GUS i chociażby to, co przyjęliśmy, bo no, za ubiegły rok 4,3, 2 lata wstecz powyżej też było czwórki, ale z doliczeniem protokołu suszowego. Podobnie w 2018 plon średni był, jak dobrze pamiętam, 2,8, ale większość rzepaków była szacowana na 40-50% straty przez suszę. Wiadomo, że tego tak nie idzie policzyć dokładnie, ale mówię, są u nas wyniki większe niż gusowskie, więc wzięcie gusowskich jest dla nas no, niekorzystne. Z drugiej strony, chociażby ubiegły rok był dość dobry, jeśli chodzi o rzepak i te średnie plony no nie są aż tak wysokie każdego roku, więc tutaj po prostu przyjęliśmy średnią między gusem a między plonem średnim naszym z gospodarstwa, więc to było takie jedno ustępstwo. No drugie ustępstwo to chociażby jeśli chodzi o cenę, bo powinniśmy wziąć troszeczkę wyższą cenę z tego względu, że się powinno wziąć cenę z najbliższego skupu na dzień dzisiejszy. Wzięliśmy cenę taką, jakby to powiedzieć, znowu uśrednioną między tą taką standardową 1500-1600, a tą ceną, która jest na dzień dzisiejszy w skupach, więc wyszła nam taka cena około 2000, tak jakby to było na kontrakcie podpisane na sierpień.
No i tyle. No i zostały odjęte koszty nieponiesione, więc tak naprawdę no ja jestem zadowolony. Jeśli chodzi o tamtą działkę, jest ta działka zlikwidowana, będzie posiany słonecznik i będzie posiana kukurydza. Z tego względu, że co? Że ograniczę mnie tam troszeczkę użycie herbicydów. No, ale jeśli chodzi o szacowanie, mówię, tutaj dużo zależy od naszej postawy. Bo gdybym zgodził się chociażby na propozycję, która padła za pierwszym razem, ona była o połowę niższa. Chociażby tych kosztów by nie pokryła. Pomoc tutaj członka izby też naprawdę duża i za to też dziękuję. Mówię, warto mieć kogoś takiego, czy to z gminy, czy to z ODR-u, czy to z izby, która chociażby nasze argumenty będzie podbijała, będzie je wzmacniała, też wytoczy swoje. I mówię, nie ma co sobie dać w kaszę dmuchać. No już był taki moment rozmowy, że powiedziałem wprost, że po prostu będzie wzięty rzeczoznawca, który zresztą też tak naprawdę czeka tylko i wyłącznie na mój sygnał. Będzie wzięty rzeczoznawca i będziemy się tak naprawdę rozliczać już w sądzie, bo straty są ogromne. No tutaj, gdybyśmy te rzepaki zostawili, to nie będzie koszt do hektara rzędu 1800 zł, a będzie tak naprawdę o wiele, wiele wyższy, bo w momencie, kiedy tak naprawdę dochodzi do sprawy sądowej, to już się nie liczy tony czy półtorej, liczy się tak naprawdę różnice. Też w zależności od tego, jak podchodzi sąd, jakie rzeczoznawca i tak dalej, i tak dalej. Ale wiadomo, że sąd już jest takim ostatecznym punktem. Jednak tutaj dużo rolników sprawy wygrywa i koła wtedy, czy nadleśnictwa nie płacą 1000 zł do hektara, czy 500 zł, czy 1500, ale już płacą po 3, 4 tysiące i sumy odszkodowań idą w o wiele, wiele większe kwoty, więc oczywiście najlepiej się dogadywać na miejscu, ale są takie sytuacje, że po prostu ten sąd jest taką koniecznością. I no, na razie mamy dogadaną tą jedną działkę, będzie zlikwidowana, a te pozostałe zobaczymy. No tutaj strata też jest dość duża. Będziemy jeszcze liczyć, ile jest roślin obumarłych, ile roślin jest żywych, ile roślin ma stożki wzrostu zdrowe, ile ma obcięte i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jest to szacowane na około 50% roślin, które po prostu są całkowicie tutaj zniszczone. Ale przy tym już kolejnym szacowaniu będzie to robione w kilkunastu miejscach, żeby było jak najbardziej precyzyjne. I dam wam znać, jak wyszło drugie szacowanie, ale naprawdę nie dajcie się zwieść, nie dajcie Nie dajcie sobie powiedzieć tego, co po prostu nie jest prawdą. To jest wasza praca, z tego żyjecie. Opierajcie się na tym, co jest w tych rozporządzeniach i po prostu walczcie o swoje, walczcie o swoje interesy, bo no, dużo niestety osób po prostu machnie ręką, a niech dadzą te 300 zł, a niech dadzą te 500 zł, przesieje się, coś z tego będzie, ale no mamy swoje koszty poniesione i po prostu jest to nam należne. I trzeba walczyć o swoje, nie ma co tutaj się poddawać. I to na dzisiaj wszystko. Dajcie znać, jak u was przebiegają szacowania. Na razie.